Załącznik numer piętnaście do ustawy o podatku od towarów i usług zawiera jedynie sto pięćdziesiąt pozycji. Być może więcej niż Kama Sutra. Sięgacie do różnych opracowań prasowych, lepszych, gorszych. Często spotykam się z takimi podstawowymi wątpliwościami. Jestem specjalistą w dziedzinie prawa podatkowego, wieloletnim pracownikiem organów podatkowych oraz kancelarii prawa podatkowego. Nikt tutaj nie ukrywa tego, że jednym z celów tego rozwiązania jest to, żeby takie podmioty być może z rynku wyeliminować. Natomiast czy nałożę konsekwencje karne skarbowe? Oczywiście bardzo chętnie. Czy powinienem je przyjmować? Moim zdaniem nie, dlatego że potencjalnie jest przestępcą podatkowym, prawda? Oczywiście, jeżeli na półce stałyby laptopy o normalnej cenie i drugie za pięćdziesiąt procent ceny z napisem promocja z przestępstw podatkowych i kupiłbym z tej promocji, no to mogłem przypuszczać, prawda, że one pochodzą z przestępstw. Więc taka jest moja opinia i opinia środowiska podatkowego, mówiąc ogólniej. Zachęcam do zapoznania się z treścią niniejszego szkolenia.